Siemano, widzowie, z tej strony Igoristy i dzisiaj e, jestem z Ixonem i postanowiliśmy zrobić ten jedyny błąd w życiu, czyli zagrać kobietami w FIFA dwadzieścia trzy.
Siema. Ja nie gram.
E, no, Ixon już zrezygnował z gry. E, nie no, dawaj, no bez ciebie odcinek...
Graj sam.
Ej, czekajcie widzowie. Dobra, my już widzowie jesteśmy i gramy. Oczywiście robimy błąd w życiu. E, I co? Ej, ja bym chciał to zobaczyć.
Eee, nie.
Jak jakaś babka wznosi ten, albo może jakieś własne zasady, bo nie patrzyłem tych zasad.
Eee, o, no.
Do X goli, strzał z daleka, przetrwanie na, bab na babki, na kobiety.
Przetrwanie. Dawaj.
Dobra, dawaj. Przetrwanie gramy kobietami.
A może następny?
Czyli tam na górze musimy zmienić, właśnie teraz zmieniłem. Ixon też zmienia. E, tak, co my mamy? Anglię, mamy tu Francję, reprezentację i tyle.
Reprezentację nie.
A może reprezentację właśnie tak?
Nie. Anglia. To ja w takim razie biorę Chelsea.
Nie no, dobra. Ogólnie... No nie. Dobra, Ixon bierze Chelsea. A co ja mogę wziąć, widzowie? Tutaj...
Liverpool.
No nie najgorsze to. A nie, bo ty masz ten sam Kehrer. Głupień.
dziewięć trzy.
Co to jest? Reading jakiś klub.
Ale ona nie powinna mieć dziewięć trzy.
West Ham jaki tutaj.
Ona nie powinna mieć.
A Francja? Coś tu jest takiego dobrego.
P S G, Neymar.
No właśnie tak, no właśnie tak. Moment, ej, ale to nie jest złe.
Neymarita.
Lyon.
To Francja to jest git.
Ej.
Atak.
Dobra, ja biorę Olympique Lyon. I tak się nie, zna, nie znam, jak, co to będą za nazwy. Mm, dobra, patrzymy skład. Bo nie, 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 no nie graliśmy, no.
Tak, bo to...
Dobra, tak, kogo ja mam w składzie? Malard. Somera, kurde, Somera mam na ataku. Ja nie mogę.
Ej, ty też masz dziewięć trzy, tylko że ty masz na obronie.
Gdzie? Ej, faktycznie.
Na obronie. Renard.
Renard, Bacha. Chyba Pacha powinna się nazwać. <laughs> Dobra, nie, nie, nie śmieszne. Nie śmieszne.
Nie, wcale.
No w ogóle. Pacha się powinna... Co jest? Przecież ja mam jakiś skład, nie wiem, ikon normalnie. Ja się czuję, w ogóle ja nie rozumiem. Czemu Ronaldo ma niższy overall od tego? Przecież to jest jakieś... Patrz, dziewięć jeden.
Albo od Kerr.
Dlaczego?
Czemu ja mam jakąś James?
Dlaczego? Bo Ronaldo ma osiem dziewięć chyba. Czekaj, patrz. No, co jest?
Ej, patrz, England.
Czemu to ma... Dobra.
Anglia. Wpuszczam Anglię. Czaisz? Patrz, Anglia.
Jezu, Carpenter. I w ogóle jest, nie wiem. Dobra, moment.
Burger, burger.
Burgera.
Ale co jest? To nie jest...
Ej! Buchanan?
Dobra, ja już sobie pozmieniałem.
Buchanan to jest ten zawodnik, co jest w Matfucie za tamte.
No.
Jest taki zawodnik.
James. Dobra, dawaj.
No już.
Bo ja miałem na ławce coś dobrego.
Mam burgera.
Ej, ale powiem wam widzowie, że robi się ciekawie. Skoro my gramy kobietami i u mnie w składzie dwie mają powyżej dziewięćdziesięciu, no to coś jest nie tak z tą Fifą i to zdecydowanie niestety.
Tylko że...
Bo jednak widzicie, no dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt to może dostać, nie wiem, yy, Messi, Ronaldo, yy, nawet yy, ten, jak Mekambe może dostać nawet. Ale żaden ten.
Vinicius.
No Vini może dostać.
No.
Niedługo. O nie, o nie, o nie. W ogóle sorry widzowie, mam taki le leciutki katarek.
O kurde! O kurde!
Dobra. Ja dzisiaj trochę nie w formie, tak jak wczoraj i jeszcze przedwczoraj.
Tylko że to...
Jak były odcineczki kręcone.
Ale one, nie wiem.
O!
One mają jakiegoś boosta.
Co ja zrobiłem? Ej, ale czekajcie, bo...
One mają jakiegoś boosta chyba. A weź zaweryfikuj.
No właśnie ja bym chciał sprawdzić, bo... Nie, no nie ma tu ustawionego nic. No nie ma nic, no właśnie.
Ale one, to wygląda jakby one miały boosta.
To jakby... Nie, bo to czasami widzowie, wiecie co? Wygląda jakby te yy, postacie, no postacie, co ja gadam?
Postacie.
Tutaj gracze, to wygląda czasami jakby oni, jakby no... No, widzicie jak ja biegam? Ja nie wiem, czy to jest wina overalla, czy czego, ale czegoś to jest wina.
Jak?
No, pamiętamy w ogóle ostatnią akcję z filmu.
Ale mocno strzał.
A w ogóle grafika w tej Fifie, powiem wam, że jest cudowna.
Ale w ogóle Maroko wygrało łatwo.
No właśnie, bo u nas w Fifie wygrała
Portugalia cztery dwa.
Portugalia cztery dwa.
Ja liczyłem na Maroko i wygrali.
Maroko, no szkoda, no Ronaldo, ostatni mundial jego. O, Jezu.
Nie no, ale...
No szkoda, no ale tam. Co ja będę przeżywał?
To, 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 to nie Polska!
<laughs>
Ale i tak przegraliśmy w jednej ósmej. Ale był dobry mecz.
Nasz?
No, z Francją.
No taki no, wiecie, mogliśmy gorzej oberwać widzowie.
Dużo akcji. Ale... O kurde! Nie! Obrona. Ej, ej! Wiesz co możemy zagrać?
No.
Ten sam klub? Chłopacy kontra dziewczyny, w sensie wiesz o co chodzi. W Fifie.
Tak się nie da. Nie da się tak, że...
Da się? No, szkoda.
Yy, bo to jak ma, nie możesz tak mieszać.
Szkoda.
Jak grasz... Chociaż nie wiem, bo we wcześniejszych Fifach były kobiety, ale jako reprezentacje tylko. A tutaj są, jak widzicie, klubiki nawet.
To chyba, nie wiem.
O Jezu!
Ale się...
Ale się wrąbała.
A tu się nic nie dzieje. Na razie.
<clears throat> Czyżby karny? Nie, no nie będzie karnego.
Nie będzie karna, będzie przed, no.
<clears throat>
Czekajcie widzowie, może mi się uda położyć. O, widzicie, położyłem się tam.
Jak?
No po prostu trzeba podbiec. To widzicie taki, y, możecie się nauczyć.
O kurde!
Od Igoristego!
No jak?
Kolorowego.
O kurde.
Dobra.
Oni mają jakiegoś boosta, naprawdę. No patrz, jak ona biegnie.
Nie ma. Nie no, ale to by i tak nie weszło.
Dopiero siedemnasta minuta, no coś ich boli.
No bo to czas jest na sześć minut ustawiony.
No to mogłeś cztery.
Znaczy, no nie, gramy tak jak w Ultimate.
O kurde. Dobrze, burger broni. Nie!
Nie, schrzaniłem to.
Ale po co ona tak wybiega?
Kto ten bramkarz?
Burger.
A jaki burger?
No bo ona się burger napisze. Znaczy nie pisze, tylko nazywa.
Jest napisane.
No jest napisane burger.
W Fifie, oczywiście.
No gdzie ty podajesz? To miało być do Ker.
O nie. Nie. O nie. I to jest gol.
What?
Nie!
Nie!
O! Jest. O nie.
Nie no.
Nie.
Masakra.
O! Ej, ale ten Olimpik to jest dowalony strasznie. Jak chodzi o kobiety. To ja nie myślałem, że aż tak. Czemu ten bramkarz...
Jezu!
Znaczy, ta bra... ten bramkarz jak coś. <laughs> Ta bramkarka.
Ten.
Ten bramkarz, no tak, tak, ten bramkarz.
Ten, czyli...
Każdy wie, że to jest chłopak. Bo gramy oczywiście na facetów. Tak jak zawsze. Nie, ale nie grałbym szczerze codziennie tymi kobietami, ale jakbym, ale jakbym miał grać i wiedziałbym, że Olimpik jest dobry, to bym grał Olimpik.
Mm. Nie.
Co jest? Ja chcę obejrzeć powtórkę.
Co to było? To się napiję wody, bo mi się chce.
Ej. Napiję się wo... S S mała, to czas napić się wody.
Powtórka.
No. Ej, ale ona obroniła i ta piłka w...
Co?
za plecy jej wpadła.
Teraz masz takie...
Teraz macie dobrze, widzę. I ta piłka jej za plecy wpadła i był gol.
<laughs>
Ale to trzeba mieć farta. Dobra, pomijamy.
Dobra, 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 bo ja musiałem...
Pomijasz.
Ale w ogóle to jest takie śmieszne, że tu jest nawet menedżerki.
Nawet... No i nawet sędzia jest kobietą. To już jest taka wyż... Chociaż wiecie, jak się gra na facetów, to jest jakby...
Albo ty...
Yy, znaczy bab, kobieta, bo my jesteśmy tutaj kult, kulturalni.
Baba.
Nie, ku, kulturalni, właśnie, tak się powinno...
Kulturalni.
Kulturalni jesteśmy, tak się...
Kulturalni.
Kulturalni się wymawia.
Dobra.
Każdy wie, co o tym wie. I to są kobiety, jak coś.
Ixon bawił.
Kulturalny.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie, to się...
No nie, jak blisko! Ajajaj.
A no tak, bo mi usunęło jednego.
A, a wy sprawdź kogo, sprawdź kogo, sprawdź. Czekajcie. A, a no tak, bo tu jest tak, że kto strzeli, tego wywala. Bramkarza się nie da wywalić. Bo my sprawdzaliśmy z Ixonem kiedyś, znaczy to było w FIFA dwadzieścia dwa niby, ale sprawdzaliśmy i się okazało, że normalnie wam wywala nikogo, że jakby strzelacie bramkarzem i wam nikogo nie wywala. Mimo że na przykład macie pierwszą bramkę i powinno kogoś wywalić.
A maksymalnie ile się da wywalić?
To maksymalnie chyba czterech.
To jest takie...
Że gracie wtedy...
Fajnie jakby można było cały skład oprócz bramkarza.
Tak. Ja, to takie głupie by było. Nie!
Sędzia pokazuje na
Ale za co?
Widzisz, co ja zrobiłem?
Ale za co?
Taką wcinkę.
Dobra, i teraz musimy to wybronić, widzowie.
Jak to się robiło?
No.
Jezu, co ja?
Ixon co nie wie, jak się wykonuje. Oj, źle się rzuciłem. No trudno. No to był pewniak.
No z...
Chociaż wiadomo, karny to nie bramka.
Ale teraz mi usunie w karnym? Harder?
No, po karnym ci usunie. Harder ci usunęło.
No chyba. No chyba.
No, teraz komentator powiedział.
Dobra, niech ci ktoś usunie. Żartowałem.
No nie.
Harder, no ten co strzela.
Ta, co strzelała.
A.
Ej, ja mam pomysł na karne. Bramkarz. Co jest? Ja ci piłkę wywaliłem z rąk. A to tak nie powinno być.
O kurde. Ej, no właśnie, w karnym możesz bramkarza mieć.
No i by ci nikogo nie wywaliło. Chyba że w tej Fifie jest to ten bug naprawiony. Bo nie wiem, czy to był bug, czy to było tak zamierzone. Ale raczej to był bug.
No, nie, raczej zamierzone.
Nie, raczej bug.
A! Kerr! Niech mi usunie Kerr. Nie! All foul.
Dobra.
No, ty...
Dobra, ogólnie dwa zero to się nie podoba mi.
Wiesz, że jak dostaniesz czerwoną, to, to co?
No to wywala ci po prostu...
I możesz mieć pięć. Nawet, wiesz ile możesz mieć? Osiem wywalonych. Wtedy, jak strzelisz cztery bramki i cztery faule. To wtedy koniec meczu.
No to wtedy jest dziwnie.
Albo siedem.
Ej, no i dwie osoby...
Może ci, może ci siedem wywalić?
No nie wiem. I, be... I grasz.
No.
Kiedyś to będziemy musieli sprawdzić, ale nie dziś. Ej, co wy widzowie na to, że...
Pogromcy mitów.
Yy... Tak, pogromcy mitów w Fifie. Jak YouTube nie zbanuje komentarzy, to dawajcie pytania pod tym filmem. Albo ankietę przeprowadzimy. Ej, to nie jest głupie.
Uuu!
No nie!
Uuu!
Byłoby chociaż dwa jeden. No teraz tak, Ixon nie strzela, ja muszę się tu trochę odkuć.
Ja się sfauluję Kerr.
I ciekawe, co by było, jakby były karne na przykład po zero zero.
Kaszlnąć przed tym.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Ua!
Nie.
O ty. Dobra.
Nie, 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 nie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj, dawaj.
Dawaj. Wiesz, że ja mam Anglię na skrzydle, ale nie tą Anglię. W sensie piłkarkę.
To się tak nazywa Anglia?
No, England. Po angielsku.
No super, ale...
Anglia. O, to jest ta... Teraz nią co... No kurde, grałem. Grałem.
No nie! Ja miałem tam podać! Ale bez sensu w ogóle.
Wiesz, że ja cię chyba sfaulowałem, czy coś?
Wiem. Chyba. Znaczy chyba mnie sfaulowałeś, bo to zabrzmiało, że <laughs> chyba wiem. Nie, nie fauluję nawet.
Hmm.
Jest.
<laughs> Chciałem...
Bramkarz magik.
Aha, bo ciebie sfaulowałem. Jak?
W ogóle jak ocena-, oceniacie ten mundial i może kto wygra, bo dałem ankietę dzisiaj, kto wygra e, mundial.
Ale w ogóle Maroko.
Oczywiście z ich półfinalistów.
Ale Maroko jako pierwsze od jakiegoś tam lasu, coś nie wiem.
Z Afryki od trzydziestu dwóch lat ponoć e, kraj z Afryki się dostał do półfinału.
No, o to mi chodzi.
Ale Maroko ma szanse jakieś tam z Francją, ale to są małe szanse.
Portugalia, Hiszpanią wygrali.
Chociaż wiecie, no...
Nie przypadek, jak dwa wygrali mecze.
No. Dobra, to
Ale oni mają dobrą obronę.
Pierwsza zmiana w ogóle w meczu.
Ale oni w ogóle mają dobrą obronę.
Kto?
No, Maroko.
No Hakimi, no trochę tam jest. A ten bramkarz to też jest.
Mazraoui, Bono, on jest taki niedobry.
Na dobieg piłka.
No ile przepuścił strzałów?
No nie. No nie wiem, nie za dużo.
Zero chyba.
Jak zero?
Bo z Kanadą ile było Maroko, Kanada?
Yy, Maroko, Kanada jeden zero albo zero zero. Nie wiem, szczerze.
No to nic nie przepuścił chyba na...
Ale z Belgią nic nie przepuścił. Z Chorwacją nic nie przepuścił.
No.
Z Hiszpanią nic nie przepuścił.
Z Portugalią też, czyli nic.
Nie, zależy ile przepuścił z... Nie pamiętam ile z Belgią przepuścił.
Zero, bo było dwa zero przecież.
Znaczy nie, z Kanadą. Co, jaki był wynik?
No, to też nie. Widzisz? Anglia leci. Anglia strzela gola.
Ojej, oj. Dobra, może się zaraz dowiemy. Bo ja nie pamiętam szczerze.
Anglia. A co ty sprawdzasz?
No sprawdzę ten mecz.
Jaki?
No ten... Czekajcie widzowie.
A ile przepuścili?
To wy sobie tam powtórki... Nie. To musimy zobaczyć, przeczekać. Bo teraz chcę sprawdzić tutaj, jak tam ten moment.
Ile?
Maroko, kto tam był?
Kanada.
I...
K, K, N. Dobra, dobra, nie, bo chodzi o to, że coś nie chciało się.
A D A.
dwa jeden było, czyli jedną bramkę przy... Nie, moment, bo to kiedy było? Nie, tak, dwa jeden było.
No, czyli...
Czyli jedną bramkę przepuścił na turnieju całym.
No to...
Bo, no tak, ej, to bardzo mało.
Jedną.
A nie, Hiszpania nic nie trafiła. Ej, no.
Chyba najlepszy bramkarz na turnieju.
Znaczy on chyba coś mi się wydaje, że przepuścił, ale był spalony, tak mi się coś wydaje. Ale to nie jestem pewien.
A to się nie liczy w takim razie, bo spalony.
No wiem, że jakby on y, jedną bramkę, no przecież to jest jakiś hit.
Z Kanadą. A z innymi? Nic. Ale pewnie coś...
Kanada była na tyle dobra, żeby strzelić Maroko.
Ale strzelić też Chorwacji, tylko że takim tragicznym.
Jest! Ej, to było takie ładne nawet.
Najgorzej.
Ładne. Czekaj, kim ja strzeliłem?
Obronie.
Kurczę, myślałem, że The Grida zrobię, ale nie zdążyłem.
Malard.
Ale dopiero wpuściłem. On ma osiem, on ma osiem, on ma, ona ma osiem dwa.
Malarz. Malarz.
Yy, I wiem, co trzeba zrobić, z racji tego, że ona mi... Nie, ja ją wpuściłem dopiero? Tak, ja ją wpuszczałem dopiero.
Co ja robię?
I teraz robimy... O, widzicie, widzowie? Taktyki.
O, Charles Tour. Widzisz, jaki to jest big brain?
No ja wiem, sam to wymyśliłem. Dobra, jest coś tutaj.
Teraz mam skrzydła. Patrz.
Dobra.
No i zostaw mnie. Żartuję. Speed brain. Nie. Nie ma. Nie ma.
Jest! Nie gadaj, że ja tak nadrabiam szybko.
Kurde.
Kto strzelił? Ile ona ma? Ja chciałbym wiedzieć. Gdzie on, co to jest za...
Delfine
Ej, gdzie ona jest? Ej, gdzie ona? A mnie chyba, że mi jeszcze nie pokazało. Na C było nazwisko. A nie, wiem, to jest ta. Yy, o ta.
Casarino.
Tylko że mi jeszcze pewnie nie pokazuje. Yy, a pewnie nie.
Czekaj, ja zrobię zmianę. Nie. Nie.
Dobra, bo mi pewnie jeszcze nie pokazuje, że wiecie, o ją spuścili, bo to dopiero po golu było.
Chelsea.
I teraz czekaj, sprawdźmy, czy już pokazuje. Tak, już pokazuje. Nie mam jej.
Chelsea. Chelsea. Eee, w ogóle możemy też nagrać, wiesz co?
O nie.
Champions League.
Ano? To tak jak ten mundial na przykład. Moglibyśmy co mundial.
No. Ja oczywiście liczę Chelsea, bo jestem fanem Chelsea.
A ja nie.
Jak?
Wow! trzy trzy widzowie! Ixon dostaje! Nie dokończę, nie dokończę.
Po... Po głowie.
Tak, tak, tak. Ej, czekaj, czy to jest ta, co ma dziewięć jeden?
Nie, ona ma osiem cztery.
D.
Jest, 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 jest. Przecież to było idealne.
Kolejna bramka to kolejny uśmieszek słowo.
Ej, ale już jest mniej osób na boisku i to akurat widać.
Teraz na boisku robi się coraz więcej miejsca.
No.
I to tak bardzo widać. No.
Idę, idę na obiadek.
Żaden z zespołów nie wypracował optycznej przewagi, co zresztą potwierdza statystyka podania.
Kurde.
W tej chwili też mamy porówno i nawet jeśli są okresy, kiedy jeden z zespołów to obecny wynik
Go fast.
No nie, co?
dobrze oddaje przebieg spotkania.
Nie wiem, Nixon coś gada.
Go fast.
Znakomicie teraz w odbiorze i co? Co zrobi z piłką?
No nie.
Mm.
Dobrze.
Radzi sobie, dobra interwencja.
Się boję, że to mi kolejny strzelisz.
No, jestem w stanie.
A coś ci łatwo idzie.
Jestem głodny bramek.
No, tylko że ja mam na bramce burgera.
Teraz Samantha Hegerberg gotowa.
To idealna przekąska.
O kurde.
Oj, oj. Ale mogłoby być.
Spokojnie. Rutynowa
Jak...
Burger.
interwencja dla bramkarki.
Jestem głodny bramek.
Ale mam burger.
A idealnie, idealnie, idealnie.
Kurde.
dziesięć minut spotkania.
To będzie out.
Piłka jest moja. Jestem prawie, że pod polem karnym.
Ale...
Teraz Hegerberg.
Teraz mogę zrobić tak. I na wybieg.
I nie strzeli.
Na dobieg znaczy się.
Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce.
Jaki wybieg? Ja powiedziałem piłka na, na wybieg.
Wybieg. <laughs> Wybieg.
Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać?
Piłka na wybieg leci, jak coś widzowie.
Uwaga! Może strzelać!
Ole, ole, ole,
Nie.
Wciąż może być ciekawie.
ole.
Co jest? I ona broniła? Tak.
Tak.
To była sytuacja bramkowa, to była sytuacja meczowa.
Kerr. Ale ona jest taka słaba w tej fifie.
Tak, to sam na sam przecież, no ale nie udało się i nadal
No niby ma dziewięćdziesiąt,
Trzy.
remis w końcówce.
ale...
Ale co ona robi? Jezu, ja nie mam obrony. Ja wiem, ja wiem.
No, tą akcją mogą rozstrzygnąć mecz.
Co ty robisz?
<laughs> Podaję.
Człowieku.
Jest! I teraz The Grid! Proszę, że to się udało.
Nie!
The Gridzik jeszcze.
Udało się.
Tak!
Choram.
Najlepsza emotka na ciśnięcie po prostu.
Wszystko zaczęło się tutaj ale brawa
Ale ja ci teraz mogę się łatwo przez obronę przejść przecież.
Dobra, ja sobie wymienię.
chyba za wykończenie tej sytuacji.
No nie przez obronę, ona była na ataku. Chcesz zobaczyć?
No ogólnie.
Aj, o, Jeziu nie wywala. Czyli trzech wywala maksymalnie, tak?
Dobiegła do
Nie
A.
ale niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
gadajcie. No, zaraz się dowiemy. No, maksymalnie trzech wywala.
Prowadzą po pusto strzelonym golu.
Nie!
Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Czyli zmieniło się w tej fifce.
No.
Hmm.
O nie.
Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu, do tego odebrana piłka.
No nie.
Samantha Kerr! Jakiś kupa.
No. Wiadomo.
No to jest takie wiadome. O ty!
Jest komu podać.
Nie, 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 nie.
Nie zostało im już wiele czasu.
Bramkarz. Znaczy bramkarka.
Speedrun!
Teraz Almidzie broni swojej bramki jak należy i walczy nawet o piłki na przedpolu.
No ty mnie faulujesz ciągle, Borowiku. Patrz, co ci robię.
Udana interwencja.
<laughs>
Gwizdek.
Mm.
Zagrał i on wyraźnie
Nie ma.
Ja już
fauluje.
Nie ma.
wygrałem. Ja już wygrałem.
Będzie wymierzony.
Ty teraz grasz na czas, na
Sędzia nie
Nie gram na czas.
stówkę.
pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina.
No biegnij!
No ale teraz trzeba będzie już uważać.
Przykrócenia Di
No przecież się...
Może zabić ten mecz!
No nie.
Jezu!
Ale to by było ładne.
Jeszcze twoja.
Tak, można powiedzieć, że bez tej interwencji byłoby już po
Ja nie wierzę.
No.
herbacie.
No.
Jest! cztery trzy! Piąteczka z Ixonem przybita właśnie teraz.
Nie.
I co, widzowie? Nie wiem. Ja jestem piękny w tą Fifę.
W tym spotkaniu czas okazał się
Piękny?
Fifę?
Walczyły do końca.
Przecież no nie wiem, no. Najśmieszniejsze jest to, że tu się nie da strzelić hat-tricka. Jakby nie patrzeć na przetrwaniu.
Mhm.
I co, widzowie? Yy, chciałem wam tutaj...
No, chy- no chyba, że masz w składzie trzech Kimów.
Ej, no to wtedy tak. Dobra, dzięki widzowie za oglądanie, dajcie suba i łapę i siema!
Siema.